Ja cię zapytam, słuchaj, chcesz przyjść do mnie na kawę wieczorem?
No. No pewnie.
A żeby było tak miło i ogień by się palił?
No tak, ale ty mieszkasz w bloku.
Mhm. I nienawidzę popiołu.
Nie znosisz.
Właśnie.
Widzicie Państwo biokominki, które są pomysłem, który został w sumie sprowadzony zza oceanu bardzo dawno temu, natomiast u nas w Polsce jeszcze jak do tej pory wiedza jest niewielka o tym. Sam produkt jest produktem bezpiecznym, nie wymaga żadnych instalacji, pali się bioetanol, jest to paliwo, które jest wyprodukowane z alkoholu skażonego później. Nie daje dymu, nie daje zapachu, daje ciepło. 3,5 kW taki kominek potrafi dać ciepła. Zasilenie biokominka biopaliwem pozwala na palenie się, w zależności od rodzaju palnika, od 2 do 10 godzin. Także efektywność jest dosyć duża. Jest regulowany płomień i czysty ogień, który Państwo widzicie. Położone są tutaj imitujące drewno ceramiczne polana, które niezależnie kumulują ciepło i później oddają je. Biokominki podczas spalania nie wydzielają dymu, tak jak wspomniałem, ani zapachu. Nie ma problemu z czyszczeniem szyb, z popiołem. Są po prostu czyste, ekologicznie. Biokominki wykonywane są w różnej formule. Zaczynają się od jakichś tradycyjnych, które można umieszczać we wnętrzach, które mają stare meble, trącają myszką. Można w nowoczesnych. Bardzo dużo jest produktów, które właściwie każdy może sobie dobrać do swojego wnętrza, również wielkości. Jak Państwo widzicie, są duże, bardzo duże i malutkie. Także praktycznie w każdym wnętrzu może znaleźć się ten biokominek, szczególnie w blokach, gdzie nie potrzeba żadnej instalacji. Jest to montowane, stawiane i zaczyna się zabawa z żywym ogniem. Biokominki również można ustawiać na tarasie, w ogrodzie, również na działkach, których nie zawsze jest ciepło w tych domkach. Może to być forma prosta ogrzewania.
No dobra, Beatka, to teraz możesz mi powiedzieć, co to jest.
To jest mój nowy kominek, biokominek. Zobacz, może stać tam, gdzie chcesz.
No tak, na stole, na ścianie, wszędzie.
Na ławie może wisieć, a teraz zobacz.
Mhm.
I co?
Pali się, nie dymi.
I